Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka piętnaście kropka dwa y, mapkę, nie, nie moda, tylko mapkę, która się nazywa OneBlock i to jest taki inny rodzaj skyblocka, jakby po, można to tak ująć. Po prostu rodzimy się, mamy świat, w którym jest jeden blok i musimy z tego zrobić sobie swój świat os-, własny, osobisty. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać jeden plik z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmiku. No i tutaj właśnie mamy y, y, opis, filmik i tak dalej, zdjęcia do tegoż właśnie OneBlocka. Y, tutaj właśnie autor tegoż, czyli Iam, Iamine Minecraft. Ia Minecraft jakiś, o tutaj jest Ia Minecraft. Y, Wszystko pokazuje co i jak. No i tutaj jest taki bardzo ładny przycisk Get the Map, więc klikamy na ten przycisk i jesteśmy przez, przeniesieni na taką stronę, gdzie mamy wybór wersję albo jeden piętnaście dwa, albo jeden piętnaście jeden. Oczywiście y, klikamy na wersję jeden piętnaście dwa, bo chcemy zainstalować na jeden piętnaście dwa. I tutaj na kolejnej stronie nam od razu się tutaj y, pojawia, że jest downloadowane, tam dwie czy trzy sekundy to trwało i od razu się pobrało, także ja już tutaj Wam nie pokazałam tego, że się pobrało. No i jak już mamy to pobrane, to możemy zainstalować. No i co robimy? Klikamy jednocześnie przycisk Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i przycisk R jak robak i wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent i klikamy OK. Wtedy nam się pojawia tutaj folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu kropka minecraft. Wchodzimy do folderu kropka minecraft, zjeżdżamy do folderu versions, wchodzimy do folderu versions i sprawdzamy, czy mamy tutaj w folderze versions folder jeden kropka piętnaście kropka dwa. Jak mamy, to OK, a jak nie mamy, to musimy uruchomić sobie Minecraft na wersji jeden piętnaście dwa i wtedy, gdy się będzie uruchamiać, to nam się stworzy tutaj w folderze versions folder jeden piętnaście dwa. No i jak już mamy ten folder jeden piętnaście dwa, to możemy sobie zainstalować tę mapkę. Zatem cofamy się do folderu kropka minecraft. Tutaj wynajdujemy folder saves. Wchodzimy do folderu saves. Teraz przyciskamy prawym przyciskiem myszy na pobrany, przyci-, na pobrany plik i otwieramy za pomocą WinRara czy WinZipa, co tam macie. I jak już to jest odzipowane, to wrzucamy ten folder OneBlock, wrzucamy do folderu saves.
Tutaj mamy OneBlock w folderze Saves, ale ten właśnie odzipowany. Nie ten I, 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 I Minecraft, tylko właśnie sam OneBlock do folderu Saves. Zamykamy to, zamykamy to, uruchamiamy Minecraft Launcher. Sprawdzamy, czy mamy wybrane jeden piętnaście dwa. Klikamy Play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Możemy sobie wejść w Options, w wideo, możemy sobie tutaj zrobić szybkie. No cokolwiek tutaj tam robicie zawsze, to sobie ustawcie jak chcecie. Ja nie lubię chmur, więc wyłączam chmury. Tutaj nic poza tym nie ma, ok. No tutaj w Controls przyda się, żeby tutaj wyłączyć auto jump, bo można, wiecie, no to jest jednak Skyblock, można szybko spaść, jak się tak auto jumpuje. Także tutaj warto to wyłączyć. Ok, ok. Wchodzimy w single player i mamy one block. Zatem klikamy na to tutaj i czekamy, aż nam się stworzy świat. No i jesteśmy na świecie. Mamy świat, pustka dookoła i jeden blok. No, możemy sobie poskakać. <laughs> Hopsa, hopsa. Ok, już nie, nie musi nam to pokazywać nic. No i, i od razu macie napisane, co trzeba zrobić. Break the block below you, czyli z, zepsuj blok pod tobą. No okej. I tym sposobem the block will regenerate, czyli blok się zregenerował. Czyli klikamy dalej i w ten sposób dostajemy, jak widać, klocki inne i możemy sobie teraz, trzymając się, bloki będziesz dostawać cały czas. O, tak to można ująć. No i teraz trzymając się shiftem możemy się cofnąć i sobie zacząć budować wysepkę, w środku której będzie ten jeden blok, właśnie ten one block, który nas bardzo interesuje. Możemy go sobie tutaj cały czas yy, odnawiać. O, i dostajemy też skrzynkę. W skrzynce patyki i jabłko, przynajmniej nie będziemy głodni. Możemy sobie ją też wydobyć. Ok, i mamy już skrzynkę i drewienko. I tutaj będziemy dostawać wszystkie bloki z Minecrafta, po czym też będą spadać na nas krowy, świnie i tak dalej. I jakieś tam w końcu też potwory. Mamy tutaj fazę pierwszą bodajże, gdzie tutaj jest, może te? O, tutaj jest One Block by I A Minecraft. Minecraft. Click here to open the help, czyli klikamy tutaj i mamy tutaj help menu. Click the button for more Click the buttons for more info, czyli mamy, jesteśmy teraz w fazie pierwszej na Plainsach, zatem klikamy tutaj i jest powiedziane, co tutaj będziemy dostawać. Takie bloki: birch log, clay, grass block, melon, oak log, podzol i pumpkin. Takie itemy różne możemy dostać i takie moby nam się mogą pojawić. Zatem jak widać, nie ma w tej, w tej fazie potworów, co jest bardzo miłe i sympatyczne, <laughs> bo przynajmniej możemy sobie rozbudować <clears throat> troszkę wyspę bez obawy, że nas coś zabije od razu. Tutaj wracamy i następne fazy nam się będą dopiero otwierały. Chests, czyli skrzynki. W tej fazie będziemy dostawać skrzynki, potem następne inne skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Także tyle video guide. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie właśnie to z tej strony, z której się pobierało, będzie to właśnie wideo. No i to wszystko. Czyli tak, życzę Wam miłej zabawy na tym świecie wielkim i tymczasem trzymajcie się. Zapraszam Was oczywiście do oglądania wszystkich moich serii i do przybywania na live'y, które są codziennie, co, nie codziennie, tylko zawsze w poniedziałki, środy i piątki o dziewiętnastej. I właśnie dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj na live będzie właśnie tenże Skyblock, czyli ten właśnie OneBlock. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa pa, całusów sto dwa.